W nowym vlogu numer 13. Więc ja przed chwilą pokazywałam Wam zakupy. Małe, małe, nie małe. Więc zaraz idę to pozanosić do mojego pokoju te rzeczy i tą czaderską. Nie no, ta szczoteczka jest po prostu czaderska. Zobaczcie, jak ona jest fajna. Wielgarda na maksa. I zaraz właśnie będę robiła obiad, więc może razem zrobimy, tylko muszę wygooglać, co tutaj zrobić, czy z ryżem, czy nie, bo krewetki wyciągnęłam, także taki jest plan na obiad. Zaraz zawiesimy jeszcze te ładne ozdoby na choinkę. Więc zawieszę te ozdoby ładne, które pokazywałam wam we wcześniejszym vlogu. Ważki, te dwie. W ogóle nasza choinka na dole ma mało tych ozdób, bo kot oczywiście nam atakuje i po prostu się bawi tym, więc <laughs> na dole tutaj nie ma, a na górze jest pełno. I tak nie mamy wszystkich rzeczy zawieszonych, bo ich byłoby za dużo. Tutaj wyżej może zawieszę. No, takie ładne są.
Pomału trochę.
Te ważki. Tutaj mam fajne dwie baletnice. Zobaczcie. Takie baletnice.
Mamo, zamieniłem się z tatą.
Co?
On tego wyje, tego. Dasz mi to. Ładuje się? Dobra. Zobacz, jest mi się telefon ładować i...
Dobra, i jeszcze ten reniferek. A, fajna, taka ładna. Tutaj w ogóle też jest ładna, kiedyś dostaliśmy w prezencie. I gdzie tutaj mamy te inne baletnica, właśnie ten reniferek. Tutaj te właśnie baletnice i te ważki. Ważka, gdzie ty jesteś, ważka? O, tutaj mam tą ważkę, zobaczcie, taka ładna.
Dobra. Kawę sobie w końcu zrobimy. Tak mówiłam o was, że muszę kawę sobie zrobić. Tak ją robię, że jest godzina, która 23. Także myślę, że to jest odpowiedni czas na tą kawę. Gumeczkę założyłam. Przybrałam coś wygodnego. Ta sukienka jest naprawdę fajna. To jest taka sukienka dłuższa. Ona jest taka grubsza. Ja ją kiedyś kupiłam w H&M-ie. Więc ona będzie fajnie wyglądała do jakichś kozaków, do paska, bez paska. Więc ona jest naprawdę spoko. Rano wypiłam w łóżku kawę. Dobra. Zobaczmy ten przepis, ale znając życie to pewnie zrobię krewetki z ryżem. Ale sobie zobaczymy, czy coś jest tutaj ciekawego. Właśnie a propos, jeśli szukacie jakichś fajnych przepisów różnych, to ja właśnie często używam przepisów ze strony Kwestia Smaku. Tam naprawdę są przeróżne i dużo różnych przepisów. Kwestia Smaku. Krewetki wpiszemy. Tutaj z makaronem, ale myślę, że z jakiejś z ryżem zrobię. Także kawę sobie robię i poszukam przepisu jakiegoś, który mnie będzie satysfakcjonował. I zaraz zrobimy razem jedzenie. Okej, kawa wypita i jednak zrobię, wiecie co, na obiad krewetki w sosie słodko-kwaśnym. Wszystko mam, potrzebne składniki: krewetki, olej, papryka, marchewka, imbir, czosnek, papryczka chili nie mam, ale mam taką pastę, to może trochę dodam, ewentualnie przyprawy. No i sos sojowy, ocet ryżowy, limonka lub cytryna, koncentrat pomidorowy, cukier i mąka ziemniaczana, także taki jest plan. Ale na razie zrobię kakao dzieciom, bo im się zachciało kakao, więc podgrzeję mleko dla nich, oni zwykle lubią.
Carolers being sung, it's Christmas The fire crackling gently all the while. Snow is falling down. Guess everything's just right. But I'll be wishing you were here with me. Everywhere I go, it's Christmas. Our town filled with wonder and delight. The season to rejoice brings everybody close. But I'll be missing you right next to me. Feels kinda lonely when you're a million miles away. But maybe there's a star to lead the way. 'Cause I wanna hold you when Santa's coming round and kiss you right beneath that mistletoe. Ooh, oh, Christmas. Oh, bring me good tidings, some goodwill.
Moi drodzy, także mam <coughs> kaszle, ponieważ dałam pasty, jak to się nazywa, pasta chili, którą wam pokazywałam. Dała mi trochę za dużo, także trochę strawy będzie ten obiad, ale to dobrze, to są ostre, dobrze je zjeść. Także już obiad jest gotowy, jeszcze chwilkę się podgotuje, jeszcze chwilkę się poddusi i obiad jest gotowy. I tym sposobem mamy już godzinę 16. Także za chwilkę będę nakładała obiad dla nas. Tak to wygląda, może niezbyt ciekawie, ale jest naprawdę smaczne. Są tutaj krewetki, papryka, marchewka, czosnek, imbir, tak jak Wam pokazywałam, z ryżem i to jest to właśnie sos słodko-kwaśny. I trochę strawy jednak, <laughs> przez to, że tyle pasty dodałam. Także za chwilkę będziemy jeść. Bo jakaś mi noga rozbolała, zmiana pogody będzie. Jakieś takie bóle, jak mam być zmiana pogody, dopadają. Z ciekawości sobie zobaczymy.
En människa.
O, okej.
Z ciekawości zobaczymy, czy śnieg będzie padał. Ja chcę śnieg. Gdzie minusowa temperatura, aczkolwiek słońce za chmurami. Kiedy tutaj do nas śnieg przyjdzie? Muszę to zobaczyć. Śnieg, kiedy będziesz? Dobra, niech to się poddusi. I będzie dobry obiadek. Ja sobie tutaj zerknę na tą prognozę pogody. Aczkolwiek może się to wszystko zmienić. Teraz nie pokazuję, ale za chwilę będzie pokazywało. Zobaczymy Wedret. Wedret 14 dni. Chcę na święta śnieg, moi drodzy. W ogóle zapowiada, że nie ma być śniegu. Przez najbliższy czas, nawet do świąt, ale mam nadzieję, że to się zmieni. Tutaj się zmienia wszystko z dnia na dzień, także miejmy tą nadzieję, że jednak będzie. Okej, także obiad zjedzony, dobry był, wszystkim smakował, najadłam się i jest godzina wpół do piątej, także ja się teraz zabieram za montowanie vlogmasa na dzisiaj dla Was.
Let's go outside, the snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with
Okej, godzina 17:56 i ja właśnie skończyłam montować vloga, także się dodaję na YouTube w gdzieś z 15 minut, myślę, że będzie. O, mogę wstać, kości wyprostować, bo już mnie plecy mnie rozbolały od tego montowania.
Także myślę, że może sobie jakąś herbatę zrobię, chociaż lenia mam, trochę mi się nie chce.
I lecimy! Lecimy w dół!
Napiję się wodę, w ogóle <laughs> ząb mi się ukruszył, jakoś mi wyleciał kawałek zęba tam na górze i teraz cokolwiek jem, to mnie boli, więc będę musiała się umówić do dentysty gdzieś w najbliższym czasie.
No nie mogę, nie wiem jak.
Nie chce mi się <clears throat> w moim superowym czajniczku. Mam pasuje. Kot się gdzieś schował i śpi ostro, twardo. Może razem z Marcinem. Słucham.
To jest życzenie.
Jakie?
Żeby wszyscy byli zdrowi.
O, jaki ty jesteś synek kochany, widzisz?
Nie chciałem jakiś AirPods albo jakieś takie coś tam, żeby wszyscy byli zdrowi.
Perfekto.
Bo to kosy porzuciłem, taką.
Widzisz, to ty jednak jesteś mądre dziecko.
Ale dobra.
Taki jesteś malutki, to cię nawet nie widać, co? Nie widać.
Ale Spider-Man rękawice ma tylko zobacz.
Dobra, herbateczka zaparzona.
O, niebieski była ta broń.
Zaraz ci dam herbatę z sokiem malinowym, sokiem sosnowym.
Mam lepszą moim
Właśnie takie mam różne porobione konfiturki, soczki od teściowej, sok malinowy, sok sosnowy.
Za chwilę.
Powiem wam, że ja myślałam, że ten sok sosnowy jest niedobry, a on jest dobry, on jest taki słodki. Więc nalewam ci, robię ci herbatę z sokiem malinowym i z sosnowym.
Sosnowy, co to jest sosnowy?
Dobra, taki słodki, no wiesz, na kaszel.
Mama.
Pamiętasz? Akcja jogurt. <laughs> Łap.
To ja. Łap! I w głowę się walnąłem.
I bum. Masz herbatę.
Chcesz kabel?
Nie chcę.
To będę miał dodatkowy.
Hello, hello. Przyszłam do was, zrobimy sobie razem maseczkę. A czemu nie? Zrobiłam sobie tą herbatę. Więc sobie zrobimy jakąś maskę. Dzisiaj się w ogóle nie malowałam. Ale sobie jeszcze zmyłam twarz płynem micelarnym i nałożymy sobie maseczkę.
W ogóle one są podobne do siebie kolorystycznie. Ten, co ostatnio kupiłam z Maybelline, a ten z L'Oreal. Ten podobno fajny, całkiem jest w porządku. I ten niby jest fajny, no zobaczymy. Pilniki by mi się skończyły. A coś czuję, że za niedługo będę musiała ściągnąć te paznokcie, bo moje już mi urosły pod spodem dość długie. Okej, więc spróbujemy sobie ten pędzelek do nakładania maseczki. Tutaj mam właśnie tą maseczkę taką fajną, dość drogiej marki. Już mi jej zostało naprawdę mało. Tyle na dnie, więc sobie ją dzisiaj użyjemy. Bardzo fajny pędzelek. Zdecydowanie lepiej się to nakłada niż... Zdecydowanie lepiej się nim nakłada niż palcami. Więc myślę, że już skończę tą maseczkę. Ona jest różana. Po prostu tej maseczki dzisiaj na bogato, <laughs> bo już chcę ją skończyć, a dużo jej nie zostało już, więc też może by wystarczyła na drugi raz. No, dobra, już to. A, już trzeba nałożyć, trudno. Nakładam też na dekolt, raczej na szyję. Skończyła się ona. Dobra. Takim to sposobem mamy już tą maseczkę skończoną. Myślę, że może sobie umyję to pudełko, może mi się na coś przyda. Pędzelek bardzo fajny, więc jak najbardziej polecam taki pędzelek do nakładania maseczki. Jest to ułatwienie życia zdecydowanie. Fajniej się nakłada takim pędzelkiem, oczywiście pędzelkiem silikonowym, więc fajnie. Także idę umyć to pudełeczko, idę umyć ten pędzelek. Muszę sobie te włosy spiąć, bo zaraz będę miała włosy brudne. Pochodzę z tą maseczką troszkę, piję herbatę.
Więc moi drodzy, to chyba będzie na tyle w tym vlogu, bo już jest godzina po 6. Także za niedługo będzie vlog na kanale. Jeszcze się oczywiście dodaję, bo wyjątkowo długi, pół godziny prawie, albo nawet ponad ten vlog ma. Także ja kończę. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną kolejnego vloga. Więc trzymajcie się ciepło i widzimy się tradycyjnie jutro. Pa!